Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl, a ze mną Joanna Jędrzejczyk, witam serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Prosto z Las Vegas, chciałbym powiedzieć z miejsca wydarzeń, ale w zasadzie tak, no bo chyba UFC się właśnie tam mieści, tam podejmują te kluczowe decyzje. Na kilka godzin temu spadła na nas taka bomba, taka petarda. Ja bym bardzo chciał ten wątek zostawić na koniec, ale ciężko to zrobić, więc od tego zacznijmy, czyli od Mateusza Gamrota. No już się zaczynają eksperci, media i fani prześcigiwać w tym, czy to jest top 5 największych walk w historii polskiego MMA, jeżeli chodzi o rywala, który jest w takim momencie swojej kariery. Tak więc co ty wiesz więcej, co możesz nam powiedzieć więcej, jakie są twoje emocje przy tym pojedynku? No bo Mateusz po tym Ludowicie Kleinie no, został w końcu zauważony chyba i doceniony, mimo że na short notice dostaje olbrzymią szansę, dzięki której no, będzie mógł naprawdę wbić się do takiej turbo ścisłej czołówki i być najbliżej chyba w swojej karierze walki o tytuł mistrzowski.
No, emocje sięgają zenitu. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, co się dzieje w życiu sportowym Mateusza Gamrota. Także śledziłam na bieżąco te informacje, to co się działo, bo rozmawiamy o tym z Mateuszem już od paru długich tygodni. No, od paru dni gruchnęła ta wiadomość o wypadnięciu Fiziewa i braku przeciwnika dla Oliveiry. No co, mega, mega szczęście, czuję spokój. To nie jest tak, że ja Mateusza darzę olbrzymią sympatią. Ja zawsze się martwię, zawsze, może nie zawsze widzę w ciemnych barwach walki moich znajomych, przyjaciół czy zawodników, ale podchodzę do tego z taką dozą ostrożności. A wczoraj, gdy dowiedziałam się o tym, nie od Mateusza, jak do niego napisałam, mamy to, masz to, on mówi, skąd wiesz? I zadzwoniliśmy do siebie. To wiesz co, poczułam straszny spokój i w ogóle takie szczęście. Teraz jak nawet o tym mówię, czuję, że przyszedł czas Mateusza Gamrota, że to, o czym stale mówię i mówimy, Mateusz też jest taki, że bycie w gotowości, poświęcenie, determinacja, że szczęście sprzyja lepszym, tym, którzy są w stanie zaryzykować po prostu więcej. I Mateusz to zrobił. Sytuacja Mateusza przez ostatnie miesiące, a tak naprawdę 2-3 lata była patowa. No, gdzieś jest w czubie, jest w tym głównym rankingu, jest, nie wiem, w top 6 był nawet, tak, bodajże top 7, top 8. I cały czas są te wzloty, upadki i walki cały czas z zawodnikami, nie wiem, spoza dziesiątki, spoza piętnastki, spoza, teraz miał być przeciwnik z pozycją numer chyba 29, popraw mnie, jeżeli się mylę. Trudna sytuacja dla Mateusza Gamrota, która się odwróciła i to leży w rękach Mateusza, chociaż my tutaj nie możemy od Mateusza Wymagać, jakby oczekiwać możemy, bo znamy jego umiejętności, przede wszystkim znamy jego silną głowę, a jeżeli masz silną głowę i czyste serducho, to po prostu przeniesiesz góry, jak to Pudzian mówi, że kto gotuje kamień? Uparty, czy uparty nawet, cierpliwy nawet kamień i kamień ugotuje.
Cierpliwy, cierpliwy i kamień ugotuje.
Przepraszam was za to. Chciałam powiedzieć w ogóle co innego, znaczy coś podobnego, ale chciałam poprzemieniać te słowa, ale cierpliwy to i kamień ugotuje i to się dzieje na naszych oczach. No. Olbrzymia szansa przed Mateuszem Gamrotem. <laughs> Jestem cała szczęśliwa, lecę do Brazylii, nie mogę się doczekać.
No właśnie, no w końcu jest to, czego mamy. Tylko teraz tak jak patrzysz na to już wiadomo, no jest Mateusz twoim kumplem, ale jak patrzysz na to zupełnie z boku, od strony medialnej, no byłaś w tym całym kotle UFC, znasz to doskonale od podszewki. Czy ta praca, którą wykonał w mediach społecznościowych, te memy, te podgryzanie, jednak to wszystko, czy takie rzeczy mogą mieć wpływ na w tej końcowej fazie poszukiwania rywala, czy te wypowiedzi Charlesa, gdzie on trochę lawiruje, odrzuca przeciwników, że stylistycznie mu trochę taki ten pasuje, ten nie pasuje, czy jakaś presja medialna, czy to ma wpływ, czy to jest wszystko rozgrywane zupełnie w gabinecie i po prostu mamy takich i takich, bierzemy ich pod uwagę, bierzemy ich od góry, sprawdzamy, kto może, kto nie może. Jak myślisz, czy ta medialność mogła mieć jakiekolwiek znaczenie, czy zupełnie nie?
Tak, myślę, że znaczącą, ale nie tak istotną jak postawa i pozycja Mateusza Gamrota i jego oddanie. I bardzo dużo w tym pomogła jego dyspozycja i gotowość i nie tylko chęć, bo to nie chodzi, to tak jak w ogóle w sporcie, odnoszeniu sukcesu, nie tylko w sporcie i w życiu, to nie chodzi o to, że ja mam chęci, że ja planuję, że zgubię 5 kilo od 1 stycznia, że pójdę na siłownię, że zacznę nową szkołę, że rzucę robotę. Liczą się efekty twojej pracy, mój drogi, moja droga. Liczą i to, co Mateusz robi. I to, co Charles Oliveira nagrał 2 dni temu bodajże, mówiąc o tym, że wszyscy tylko gadacie, wszyscy chcecie, nie w tym terminie, bo jestem Charlesem Oliveirą. Tak, to jest Charles Oliveira, the greatest. Wierzę, że przyszły future Hall of Famer. I to jest to. A Mateusz Gamrot po prostu jest w gotowości. On nie narzeka. On wie, jaki jest jego... Mateusz będzie gotowy na tą walkę. W stopniu, jakim może być tylko gotowy, najlepiej jak będzie potrafił to zrobić tak w krótkim odstępie. I ja wierzę, że zobaczymy naprawdę dobrą walkę. No tylko trzymajmy kciuki, dmuchajmy Mateuszowi w skrzydła. I to, że Mateusz był bardzo konsekwentny w tych swoich decyzjach, w tym właśnie podszczypywaniu być może, ale przede wszystkim był konsekwentny w swojej decyzji i UFC wiedział, że może na niego liczyć, że nie wiem, poszli do jednego, do drugiego, do trzeciego, do czwartego, do Lopeza, czy nie wiem, kto tam jeszcze był, Moicano był, tylko Moicano powiedział, że za jakiś czas, a dużo się mówi o tym Manny Moicano, Manny Moicano, ja zawsze będę walczył. Nie, oni nie mają takich kochani, żeby po prostu tak jak stoisz, być po prostu prawdziwym wojownikiem, a takim prawdziwym wojownikiem jest Mateusz Gamrot, cholera jasna. I tak zgodzę się, że to jest jedna z top 5 walk w historii polskiego MMA.
Mhm.
I Mateusz Gamrot może tą jedną decyzją, tą determinacją i silną wolą walki odmienić swoją karierę. I tak jak mówiłeś, to może być jego <laughs> siedmiomilowy krok w kierunku walki o tytuł mistrzowski, o którym tak wszyscy marzymy tak naprawdę dla Mateusza Gamrota. I fajnie, bo sam Hunter Campbell zadzwonił do Mateusza, powiedział: stary, zawsze jesteś w gotowości, jakby zawsze braliśmy to pod uwagę. Mi się wydaje, że nie zawsze oni tak jakby byli świadomi tego, że Mateusz to zrobi, a Mateusz to po prostu robi. To nie będą łatwe warunki, inny klimat, inna wilgotność. Nie wiem, czy w Rio w ogóle nie ma wysokości. Może Rio się do tych miejsc nie zalicza, chociaż nie jestem pewna, co by jakby wzbudziło we mnie większe obawy, bo wiadomo, tego prądu jest mniej, jak walczysz na wysokości. No ale no co, mamy tą walkę i trzeba po prostu pójść z Mateuszem Gamrotem, całym szturmem. I rozmawiałam o tym z Mateuszem wczoraj. Polscy kibice są niesamowici. Oni czasami podszczypią i nas, to już jest za mną akurat, podszczypują zawodników, nasze sukcesy, motywują nas, są zawsze z nami, ale oni nie pozwolą innym po prostu nas skrzywdzić i krytykować. <laughs> I to jest coś pięknego, ale to jest niesamowite, jaka też zmiana, powiem, nastąpiła w podejściu w ogóle ludzi do MMA. I ja naprawdę zazdroszczę tym chłopakom, Robertowi, Mateuszowi, wszystkim, którzy teraz walczą, bo ta świadomość MMA, jakby miłość do tego sportu jest zupełnie inna niż jeszcze 5 czy 10 lat temu i to jest, mamy naprawdę niesamowitych kibiców i za to wam dziękuję.
Mhm.
<laughs>
No to się zgadza. To właśnie tego szumu...
Bo to jest też wspólny sukces, myślę, tej walki.
Tak, tak.
No, nie bez kozery UFC przez teraz ostatnie 3 dni było w Polsce, ściągnęli zagranicznego zawodnika, robią tour po Polsce, bo oni widzą i są świadomi tej pozycji Polski na mapie europejskiego i światowego MMA.
No, daliśmy bardzo dużo powodów w tym roku, no bo Czarek Oleksiejczuk dołącza, Iwo Baraniewski dołącza, Kuba Wikłacz dołącza, Robert Ruchała dołącza, dołączył już de facto.
Tak.
Także naprawdę to jest tego po prostu bardzo dużo, także cieszymy się. Na koniec w temacie Mateusza Gamrota zapytam cię, czy to jest taka walka, która nie działa tylko w jedną stronę, czyli jak się uda, to super, ale jak się nie uda, to się nic nie dzieje? Czy jednak może tak być, że jeżeli się nie uda Charlesa pokonać, to to wpłynie negatywnie i oddali Mateusza od dużych walk?
I tak, i nie. I tak, i nie, bo Mateusz nie będzie po pełnym kampie, nie będzie w pełnej dyspozycji. Także tutaj można powiedzieć, że szans na wygraną ma mniej Mateusz, chociaż szanse zawsze są równe. Zawsze coś się dzieje, o czym my nie wiemy. W kampie, w przygotowaniach, kontuzje, urazy, jakby psychiczna ta wyporność i odporność i zdrowie.
No, myślę, że nic się nie wydarzy, no chociaż no jak nie pokona Charlesa Oliveiry, to znowu tak jakby będzie trzeba zapukać do tych drzwi i wejść taranem jeszcze raz z jakimś mocnym, mocnym nazwiskiem, ale to jest to, czego chce Mateusz Gamrot. No, tych lat świetności Mateusza Gamrota nie pozostało wiele i trzeba sobie jasno o tym też mówić, że ten czas właśnie nadchodzi, ale mi się wydaje, że przez to, jak ten Mateusz cierpiał, bo wiem, jak prywatnie to było trudne, nie tylko dla niego, dla nas kibiców, ale przede wszystkim dla Mateusza, dla jego bliskich, dla żony, dla najbliższego sztabu, że jednak te walki nie były z lepszymi zawodnikami, a z niżej z rankingu. No Mateusz zasługuje na te wielkie walki i to się dzieje i cieszmy się, że w końcu właśnie no. UFC go doceni, bo doceni go i finansowo, i doceni go, wierzę, że po tej walce, bez względu na to, jaki będzie wynik, no po prostu wiem, że Mateusz da dobrą walkę.
No to jest main event w Rio, to nie jest main event w Apex, także no to już się, to są duże rzeczy i no wchodzi do paszczy lwa.
Chociaż Mateusz lubi walczyć w Apexie i to jest jego miejsce. On mówi, że to jest jego w ogóle szczęśliwe miejsce i ulubione miejsce.
To się zgadza. Natomiast no będzie musiał sobie z tą publicznością poradzić. Ja jakoś akurat o to jestem spokojny. O te 5 rund, to 5 rund myślę, że to w jego wypadku, jak on jest ciągle w treningu i walczył tyle razy na 5 rund, to też nie musi mieć kluczowego znaczenia.
Uwa Moher będzie. <laughs> Tak.
To, o czym ty wspomniałaś, czyli o tej wysokości, o tej aklimatyzacji. Dobrze, że od paru dni już jest na miejscu na Florydzie, więc trochę łatwiej zawsze będzie to ogarnąć. Czasu jeszcze troszeczkę jest. To zamykając temat tego, co się miało wydarzyć, bo dzisiaj w Octagon Live Łukasz Zaborowski mówił, że miał być main event na początku listopada. Brazylijskie media gdzieś wyrzucają Nazima Sadykowa, początek listopada, main event. To ten zawodnik, o którym ty mówisz, 29 miejsce. Czy o nim rozmawiamy, o tej gali?
Tak. I o tej walce wiemy już od 2 tygodni. Tak.
No i właśnie, no i to trochę martwi generalnie, no, ta pozycja zawodnika i jego, znaczy 4-0 w UFC, fajnie, natomiast no dalej pytanie brzmi, czy to jest ktoś, kto miałby mu zagrozić.
To miała być ta walka. Czemu? Tak, ale dlatego mogły pewne sytuacje, o których mówiłam, być niejasne, ale gdzieś tą sytuację pomagałam Mateuszowi analizować wraz z Danem Lambertem i no, nie było tak jakby wyboru przeciwnika. Szkoda, że to Mateusz Gamrot jest tym przeciwnikiem, który nie to, że jest niepoważnie traktowany albo mniej poważnie traktowany w tym rankingu i w walkach o top. No faktycznie czegoś tu brakuje, czego nie wiemy jeszcze, chociaż jest to już za nami, no za <laughs> chwilę walka w Rio. Ale tak, to miała być walka z bardzo wschodzącym, tak można powiedzieć, zawodnikiem. No, dziwna jest polityka UFC, trochę niezrozumiała pod wieloma względami. UFC bardzo mocno się zmieniło. No ale słuchajcie, mamy main event w Rio z The Bronx i to jest najważniejsze, tak.
<laughs> Tak jest, to się wszystko zgadza.
Myślałam w ogóle, że ta walka Mateusza była wcześniej ogłoszona, a nie była jeszcze tak. No to
Tak. No dzisiaj dopiero wychodzą te informacje, no bo dzisiaj to już nie ma jak czego ukrywać za bardzo, bo jak już wszystko wiemy.
tak, nie ma.
Kuba Wikłacz przed Mateuszem Gamrotem tydzień wcześniej, 4 października, także no wjeżdżamy na grubo w tym październiku, naprawdę się będzie działo, bo przecież nie zapominamy o Karolinie Kowalkiewicz, która razem z Mateuszem wyląduje na karcie, także Polska kontra Brazylia.
Tak jest. Wracając, wiecie jakie, znaczy ja nikomu nie wróżę, nie życzę, bo myślę, że życie na emeryturze jest trudne <laughs> sportowe. Tak się tęskni, ale w ogóle mam przeczucie, że Charles tak bardzo nalega na tą walkę. Znaczy też bym chciała zawalczyć w Polsce, no w Rio, wiadomo jaka jest popularyzacja tego sportu w Brazylii, ale w ogóle mam takie dziwne przeczucie, że jeżeli przegra, to on przyjdzie na emeryturę. Ale nie wiem, tak chciałam głośno to powiedzieć, ale nie wiem czemu tak siedzi to we mnie bardzo mocno.
Też tak myślę. Mi się tak wydawało, wiesz kiedy? Wtedy, kiedy zaczęły dochodzić te głosy, że on trochę kalkuluje z rywalem, czyli chciałby po prostu pożegnać się najlepiej po zwycięstwie, a Mateusz może mu tego nie ułatwić, no.
Tak. W swoim kraju. Oczywiście, oczywiście.
Więc tutaj mamy podobne przeczucia. Kuba Wikłacz...
Ale też jeszcze troszeczkę, żeby to sprostować. Myślę, że Mateusz, nie to, że nie jest brany, bo często Mateusz zgłasza swoją gotowość i to się po prostu nie zadziało wcześniej, ale ja myślę, że po prostu to, jak mocnym zawodnikiem jest Mateusz fizycznie i psychicznie, dlatego ci przeciwnicy często odrzucali Mateusza Gamrota, bo teraz już jak jest walka ogłoszona, możemy wam powiedzieć, że Mateusz ma walczyć z Dariusem. Jeszcze 2,5 tygodnia temu rozmawialiśmy o Dariusu, Mateusz do mnie dzwonił, mówiliśmy, tylko czekano na Dariusa, aż podpisze kontrakt, bo podobno ma kontuzję, więc później chcieli mu dać jak on ma PSD?
BSD, czyli Benoit Saint-Denis, tak.
BSD, przepraszam, BSD. Nagle Mateusz znowu mówi, jak to, no ja miałem być dla Dariusza, teraz dadzą BSD, znowu ktoś i wiesz, taka cały czas coś było pogmatwane. Widzisz, ten trud przygotował go na wielką rzecz, po którą trzeba pójść i zdobyć i to jest coś pięknego.
No tak z tych wszystkich nazwisk.
Także często ludzie krytykują albo po prostu mówią, rozmawiają na te tematy, mają do tego prawo. Tylko bardzo dużo jest akcji w międzyczasie, o których bardzo często po prostu się nie dowiecie.
No to prawda.
Szkoda.
No pewnie, że szkoda, chcielibyśmy wiedzieć wszystko, ale dostajemy te informacje końcowo, natomiast jest dobrze, no jest bardzo dobrze, jest pięknie, także trzeba tylko wejść, zrobić robotę, do stracenia naprawdę nie ma chyba w tej sytuacji nic i trzeba o swoje walczyć.
Tak.
No tak samo jak w przypadku Kuby Wikłacza, patrzy Mix, no po tej przygodzie w Paryżu nie do końca udanej u Roberta mamy trochę takie...
Ale to był Robert, teraz jest Kuba.
Oczywiście, natomiast czuję, że takie, i to jest lepiej moim zdaniem, trochę ostygliśmy, bo byliśmy tak nakręceni na te dwa debiuty, że być może...
Niesmak. Coś, co było tak, coś, co było wystarczające na KSW, nie będzie wystarczające na UFC.
Tak.
I ja tak troszeczkę to teraz, wczoraj to analizowałam, że na gali w Paryżu były 2 debiuty czy 3 debiuty.
I wiesz, można zrobić jak debiut, jak Robert i miał do tego prawo się zestresować, stres mu zabrał prąd i gaz i tą moc, ale znowu był inny debiutujący zawodnik, który wyszedł, znokautował. I to jest to właśnie, o czym ja zawsze mówię. Chwyć ten moment i odmień swoje życie, odmień swoją karierę. To nie jest łatwe. Dlatego na tak wielu rzeczach trzeba się skupić, będąc sportowcem. Przede wszystkim, żeby tutaj to wszystko dygało i działało, żeby udźwignąć to wszystko. A teraz czas na Kubę Wikłacza. <laughs> Kuba od 2 dni jest w Vegas.
Kuba już na miejscu, zdaje się.
Od 2 dni jeszcze się nie widzieliśmy. Dzisiaj się prawdopodobnie spotkamy, bo ja też dopiero wróciłam dosłownie dzień przed Kubą. Udało mi się tylko im zabukować hotel, ale też muszę ogarnąć sobie swoje sprawy bieżące jeszcze, które pochłaniają dużo, dużo czasu, ale mam nadzieję, że dzisiaj chociaż na chwilę się spotkamy. Kuba póki co pierwsze 2 dni bierze bardzo na lekko spacerki, odpoczynek, adaptacja, no ale myślę, że już jutro będzie to trening w UFC Performance Institute i jakby dokończenie, przyprawienie tych przygotowań. No i tak naprawdę półtora tygodnia i wejście do oktagonu UFC na dużej gali z mocnym przeciwnikiem.
Oficjalna strona UFC podaje informację na tę sekundę dosłownie, bo patrzyłem na to przed naszym wywiadem. Druga walka na karcie. Early Prelims. To byłoby zaskakujące, ale być może lepiej.
Bardzo, ale to ma i nie ma znaczenia. No. Każdy od tego zaczyna, no, chociaż no mówię, Kuba jest byłym mistrzem KSW, Paci jest byłym mistrzem Bellatora, no ale są mocniejsze nazwiska na ten moment, na tej karcie i każdy musi przejść tą swoją drogę. Myślę, że to nie ma znaczenia, po prostu trzeba wyjść i zrobić swoją robotę.
To się nie zmienia.
Laury nie zbiera się, jakby nie zbiera się tych gratyfikacji za to, gdzie jesteś na karcie, <laughs> tylko za to, jak wyjdziesz i się pokażesz.
Zdecydowanie. No i na to liczymy.
Tak.
To o Robercie Ruchale w takim razie dwa słowa. No miałeś mnóstwo czasu, żeby z nim porozmawiać, przetrawić też to, co się tam wydarzyło. No jakby diagnoza jest taka, Robert bardzo szybko do tej diagnozy doszedł. Stres, presja, to wszystko jednak wzięło górę i przyćmiło to, co Robert naprawdę potrafi, bo wiem, że potrafi więcej niż pokazał.
My mieliśmy takie zebranie i spotkanie i wspólnie porozmawialiśmy o tym, co się wydarzyło. I to jest wspaniałe, że cały team patrzy w jednym kierunku, jest na jednej stronie i odrobiliśmy tą lekcję. Przede wszystkim odrobił ją Robert i Daisy! Daisy, uspokój się.
Nie wiem, po kim to ma, ale ten Daisy! Ale odrobiliśmy tą lekcję i po prostu idziemy i po prostu idziemy dalej. No.
Okej.
Tak jak mówię, ten stres, drodzy zawodnicy, i dużo w ogóle do mnie pisze osób, młodych sportowców i pytają o to, jak sobie z tym radzić, bo oni po prostu czują, że nie są w swojej najlepszej dyspozycji podczas startów zawodów, bo zjada ich stres, który odbiera dużo kondychy, dużo prądu, dużo mocy, wszystko. Tak.
To się zgadza. Natomiast no, na szczęście nie było aż tak źle na tej gali, bo przecież Robert Bryczek pokazuje klasę w pierwszej rundzie, potem w trzeciej rundzie, a potem jeszcze w wywiadzie, który przejdzie do historii polskiego MMA, czyli nigdy nie wierz w siebie i zawsze się poddawaj.
Tak, Robert chciał dobrze, ale to jest fajnie wyszło, można przekuć to w sukces. <laughs> Jakiś mały komercyjny, no ale no, niesamowita dyspozycja Roberta Bryczka, to jak potrafił się podnieść z tego wszystkiego, czekamy na więcej. W ogóle też wam zdradzę taki sekret, że zaraz dwie doby po walce Roberta dostaliśmy propozycję kolejnej walki na początku listopada. No niestety ta walka musiała zostać odrzucona ze względu na bardzo poważną, znaczy poważną, no dość poważną kontuzję Roberta, którą miał już przed wejściem do oktagonu, a chodzi o bodajże ścięgno bądź więzadło w dłoni. No niestety, bo być szybciej Robert by wrócił do oktagonu i chcemy go oglądać, bo myślę, że wrócił stary ten Bryczek z czasów oktagonu i to jest coś pięknego. No w jego przypadku też było, że ten debiut nie był udany w UFC.
To się zgadza. No ale wyszło, pokazał, to jest też fajna wskazówka dla Roberta Ruchały na przyszłość, co się dzieje, co można zrobić po nieudanym debiucie, no zrobić dokładnie to, co Robert Bryczek, czyli wjechać i rozjechać dużo mocniejszego rywala, także no liczymy, że tak to będzie wyglądało.
Tak.
Asiu, ja tobie jak zwykle dziękuję za rozmowę, jak zwykle przyjemność i jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję. Dziękuję. Trzymajcie się i dmuchajcie, słuchajcie, Jakub Wikłacz, Mateusz Gamrot, Karolina Kowalkiewicz w Rio, no i kolejni zawodnicy i gratuluję przede wszystkim zawodnikom, którzy podpisali kontrakty Dana White Contender Series. Robicie mega robotę, także no co, mamy więcej zawodników, to chyba czas na galę UFC w Polsce, co?
Tak jest. <laughs> Oby.
Bye, trzymajcie się. Bye.